A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co słychać u naszego Tedusia Furusia.
Ôbejrzysz, co je ciekawego w Radzionkowie.
I zobaczysz, który Pokémon zdobył kolejną odznakę.
Zapraszamy!
Witam was, jak wy to mówicie, frele i synki. W dzisiejszym odcinku poopowiadamy sobie o Radzionkowie.
Chopie, skōńcz torbić, cisnymy.
Teraz jeszcze wam przypomnę, jakie Pokemony chwyciłem.
Chopie, to je aż gańba sie tym asić.
Nie rozumiem, co do mnie mówisz, więc pokażę.
Ja, byliśmy na treningu, bo ten pierōn by nic sam niy zrobił.
Tutaj mamy Batmana już na szesnastym poziomie. I potrafi ugryźć, zrobić ultra dźwięki i wyssanie.
Chopie, wysysa to ôn szycie z nos.
Następnie mamy dziwnie nazwany przez Sztrommyszę Miesiącze. Ma uderzenie, warczenie, warczenie i przepiękny śpiew.
Kōńcz torbić, jedymy dalej.
Tutaj mamy Sztrommyszę, ale nie będziemy dużo o niej mówić.
O ty pierunie!
Tutaj mamy brzydko nazwany, też przez mojego Pokemona, Epny Ryj.
Ty, ale tu pisze, że to je twoje, te. Niy zwalaj tego na mie.
I mamy moją ulubioną mysz.
Niy, chopie, jŏ cie ôstawiã, no to torbia.
Miki na piętnastym levelu i nauczył się hiperkieł. Taką drużyną na pewno zdobędziemy dzisiaj drugą odznakę.
Chopie, jŏ sam zdobydã ta ôznaka, cisnymy zarŏz na basen.
Najpierw chcę zobaczyć, jakie są okoliczne sklepy. Podróżowanie jest łatwe. Sklep rowerowy, o, idziemy.
Ja, koło se kupimy.
Ale ja chcę dwa koła, a nie jeden.
Ja, dŏwej na koło cisnymy. Chopie, koło to je rower po ślōnsku.
Czyli wy na monocyklach lubicie jeździć, tak?
Niy, jŏ tu torbia, jŏ ci niy bydã wszystkigo tłumaczył, chopie.
Dzień dobry, chciałbym zakupić rower.
Chopie, u nas sōm ino koła. Chopie, za miliōn bydzie twōj, chcesz? Chopie, że je za biedny jak na gorola.
Cóż za drogie rowery, pewnie są elektryczne.
Ja, w tym roku, w którym żeśmy sōm, na pewno sōm elektryki, na bank.
No dobrze, to idziemy na ta Księża Góra. Cieszysz się?
Ja, dŏwej!
Dobrze, więc idziemy w górę.
Jo, Otun.
Witaj, Teodorze.
Ty żeś jeszcze tukej, chcesz coś chycić, ja? Już tam cisnã fest dobrze, że tak znalŏz tyle pokeboli, że mi sie w paczkomacie niy mieszczōm. Dŏwej, pochwal sie, co żeś ty chycił.
Tyduś chce sie ciulać.
Idź, Batman.
Chopie, jŏ mioł jakiś piyrszy, te.
Batman sobie da radę, patrz.
No chopie, niy trefi, dowej, jŏ ida.
Co ty tak dzisiaj jesteś do przodu?
Pierōn mie łypnōł, ale jadymy. Dowej, już sztrołam tego ptoka.
Krytycznie ci się nie udało, czyżby spadek formy?
O tek, przecież myśmy sōm w jednyj bandzie, te, w jednyj drużynie. Co ty to robisz? Chopie, ôbniżysz naszą morale. O,
o, Sandshrew. Chcesz zostać?
Niy, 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 jŏ... Niy, jŏ niy chcioł zostać, te.
Dasz radę.
Niy, jŏ to, niy, jŏ to torbia.
Dobrze.
Zmieniōm sie z epnym ryjym. Pierōna, pierōna, ôn mŏ teroz cały ryj w piasku, te. Te, twōj Sandshrew je kopniynty.
O, Miki. Zmienimy na Mikiego?
Niy. Pierōna, co ôn za Pokemony chytŏ, te? Pierōna, epny ryj mŏ zeza.
No i widzisz, twoja taktyka nie podziałała, nie jesteś dobrym trenerem, Sztrōmmysza.
Kōńcz to robić.
Idzie Miesiącze. Chciałem, żeby pięknie zaśpiewał, ale się nie udało.
Chopie, ty sie pieresz, a niy śpiywŏsz.
Widzisz, Miesiącze dał radę. O, wystawia tego liska. Zostawimy Miesiącza. O, jaki słodki! Jaki słodki Pokemon, chcę go pohalać.
Te, ostatnio to żeś Eevee niy klachoł.
Ale przodowe Pokemony klachają dobrych trenerów. Widzisz, Sztrōmmysza? Jaki jestem dobrym trenerem?
Chopie, jŏ jest wyjątkiem, który potwierdza regułę.
Zobacz, jak Miesiącze dał radę, a ty mówisz, że to jest bezwartościowy Pokemon. Jeszcze siedemnasty level zró- prawie zrównał się z tobą.
Te, już pitōm stōnd, bo niy moga słuchać waszego klachaniu. Ty wiesz co, bo żech był właśnie na Księżej Górze. To jak tam sam pociśniesz na wierch, to sztajger Księżej Góry da ci papiōr na łajba we Gliwicach. Więc chopie, trenuj, bo sie jeszcze spotkōmy.
Mm, jaki on był bardzo miły, Teodor.
Ja, fest był. To wycisnymy na ten basen.
Jeszcze musimy wyleczyć nasze Pokemony.
A no ja. Ty miałeś mi kupić strój do nurkowania.
Niestety nie mamy na to pieniędzy.
Chopie, to jak ty naszym budżetem operujesz?
W ogóle nim nie operuję. Zbieram na razie te pieniądze.
Czyli szporujesz, ja?
Uff, ale jesteśmy już wysoko.
Bo myśmy nawet nie są w jednej piątej.
Dobrze, idziemy.
Ty, to je most przed Księżą Górą. Cisnymy sam na wierch, ôbejrzymy, jakie mŏ epne giry.
Robal łapacz czwarty, chce się ciulać.
O, widzisz, Batman ugryzie taką gąsienicę i pokona naszego wroga.
Chopie, ty do narracji to się w ogóle nie nadajesz, ty. Może byś mnie dał, bo potem będą, chopie, jak pójdziemy na basen, to ja tam będę musiał sztromem zabłysnąć.
Na razie te Pokemony są ważniejsze.
Pieruna, jak ty masz takie podejście do Pokemonów, to ja się boję, co ty chcesz, co ty jeszcze później chycisz. O pieruna, żeś mnie pokonał. Ale jeszcze długa droga przed tobą.
No dobrze, to idziemy. Och, muszę odsapnąć.
Skończ to robić, dawaj cisnemy.
Ej, będziemy na wierchu szpilać we fuzbal.
Panna, chce się ciulać.
Och, to ten gołąb.
Dawaj, to jest mój czas.
Ale Miki ma słaby level, damy Mikiego. Och, co za poryw wiatru. Widzisz, widzisz, mój Miki jest potężny.
No właśnie widzę. To i spudłował, chopie. Dopiero tego szczura trzymiesz.
Takie samo pytanie sobie zadaję, gdy ciebie trzymię.
Chopie, ale co ja ci zrobię, że tak po mnie ciśniesz? Już chcę ci pomóc, ty. Zmień tego Pokemona, ty, dawaj. Dawaj, teraz jo.
To słodki Pokemon z tego robala.
No ja bych tego robala nie nazwał, ale trudno.
E, chopie, bo już żech napląpowała. Chopie, możemy już szpilać, tylko mam pana na bali, trzeba to napląpać. Co ona powiedziała?
Nieważne, dawaj dalej.
A opowiesz coś o Radzionkowie, Pikachu?
Ja, jak wylezymy na wierch. Ty, słuchaj, na, słuchaj, na księżycu też można ognisko robić. Gryfny bajtel, chce się ciulać.
Dobrze, Batman, gryziemy. Dawaj na miesiącze. Przeciwko wężowi na pewno da radę. Widzisz, jaki miesiącze jest dobry.
Może byś go w końcu ewoluował.
Ale jak?
Musisz mu miesiączek dać, no samo ci pisze, te. Pieruna, jak żeś mógł takiego cidroka pokonać jak jo.
Cidroka? Czy oni tutaj cydro robią?
Cidry są potocznie nazywane Radzionkowem, wiesz?
Zaraz dojdziemy na górę, to mi wszystko opowiesz.
Ja, jak będziemy na wierchu hołdy, to ci na pewno wszystko powiem.
Ty coś, ty coś już jak jest piąty.
Neymar Junior chce się ciulać.
Batman sobie da z nim radę. Widzisz ultra dźwięki, to jest wspaniała taktyka. Jest on oszołomiony.
Chopie, ale my widzimy, co tu się dzieje, dawaj dalej.
Och, niestety spudłował Batman, zdarza się to. Widzisz, i Batman dał radę, mówiłem.
Ja, ale już do niczego innego się nie nadaje.
A damy mu miksturę.
Już mnie pokonał, chyba czas wrócić do C S a.
Damy mu miksturę i będzie wszystko dobrze.
Ja dej mu dwie halby, żeby żył.
Miałeś rację z tymi Pokemonami, zmienię na Mikiego. Tej, gratulacje, żeś dolazł na wierch schołdy.
Zaraz będziesz mógł się pokąpać w basynie. Tu masz sam gyszynk.
Och, samorodek.
Czy to jest homunculus?
A może chcesz wstąpić w nasze szeregi, te? U R R. My wypompujemy woda ze Księżej Góry. Chcesz? Nie, dziękuję.
Na pewno?
No pójdź sam, wstąp, chłopie.
No to dawaj się piermy.
A wiesz, chyba jednak zmienię zdanie, ten bicz mi coś przypomina.
Ty, chłopie, a mógłbyś nie powtarzać wiców ze poprzedniego odcinka?
O, Miki ma szesnasty poziom, wspaniale.
No nie, teraz już się sam nie chcemy. Witaj stąd.
Dobrze, Sztramyszo, to mów mi o Radzionkowie.
No, mieszkańcy Radzionkowa są potocznie nazywani cidrokami, jak zaś ci klachoł.
Poczekaj, muszę zaczepić tego pana. Cześć, co ty robisz tak wysoko?
Witaj, jesteś fest słaby w trenowaniu Pokemonów. Słuchaj, chcesz Charmandera? Mogę ci go, chłopie, za friko ciepnąć.
No dobrze, wezmę, ale nie wiem, czy będzie tak dobry. Jak nazwiemy Charmandera?
Chłopie, to jest fest dobry Pokemon, bier go.
Nie wiem, zobaczymy, przeprowadzimy casting.
Jezus Maria. Kiedyś tak był na takim castingu ze corną kanapą, ale jak kazali mi się seblekać, to stamtąd żech pitnął.
Nazwiemy go po śląsku.
Czyli jak?
Będzie to Jaszczur.
O Jezu, ale sucho się zrobiło.
Mamy jaszczura, poka- pokażmy go naszej widowni. Jaki on jest pomarańczowy. Potrafi żar.
Chłopie, trenujemy go.
Nie, teraz mamy inny skład. Później zdecydujemy, czy go będziemy używać. Albo wy, widzowie, w komentarzach możecie napisać, kogo będziemy używać podczas następnego odcinka, ponieważ Pokemony będą się zmieniać.
Mm, jak ty zachęcasz widzów do uczestnictwa w tym.
Oczywiście. To jest niezwykłe show. No to idziemy na ten basen.
Ty, a batki do plumkania mŏsz? Złoty góral chce się ciuleć. Te, dostajesz takiego górala, jak ôtrzyma tysięczny dudek.
Och, cóż za będzie walka potężnych, walczących Pokemonów.
Oczywiście dwa ciosy i padł. Te, kuknąłeś się na mnie. dwadzieścia złotych się należy. Jak chcesz, to w górali w Radzionkowie nie ma.
A co jest ciekawego w Radzionkowie?
No i kościół świętego Wojciecha, kaj grają o czternastej na trąbce na jego cześć.
A dlaczego o czternastej?
Miało być o dwunastej, ale raz się trąbkarz ôżŏr i tak ôstało. Tak naprawdę to jest linia melodyczna na cześć świętego Wojciecha, więc bajtle wiedzą, kiedy mają pitać ze szkoły.
A co jeszcze ciekawego jest?
No w Radzionkowie mamy właśnie Księżą Góra, czyli basyn ôtwarty, a zawarty mamy terŏz MOSiR nowo wybudowany. Są tam też dni sauny, więc fest polecōm.
A lubisz się nagrzać?
Ja fest lubię się nagrzać, ale niekoniecznie w saunie. Czemu nie pokazujesz walk tukej?
Bo nie mamy czasu, musimy jeszcze zdobyć dzisiaj odznakę. Ale dalej nie powiedziałeś mi, dlaczego oni się nazywają Cidry.
Teorii jest kilka. Jedna jest taka, że jak będziesz zicoł na zoli, to dostaniesz wilka. Tak jest, jesteśmy przy basenie.
Mm, jak fajnie, szkoda, że nie możemy jeszcze pływać.
A ja to tu sam lubię.
O, jest właściciel. Zaraz do niego pójdziemy.
Powiedz mi coś jeszcze o Radzionkowie.
Wiesz, oni się naprawdę Cidry potocznie nazywają, bo za czasów wojny napoleońskich podobno tutaj była moda na żorcie cidru. I tak to zostało. Je też tu Centrum Kultury Karolinka, tam sōm fajne spektakle, jest Muzeum Chleba.
O, a co tam można zrobić?
Nie zgadniesz, chlib! Ale żymły też można narychtować.
Dobrze, zaraz mi dalej opowiesz.
Ło pierōna, co to je? I to je szpetne, to je gorsze ôd ciebie, te. Naprawdę trzeba mieć sztukę. Ty jesteś takim Pokemonem. Trochę mnie wykrzywiło, wiesz? Ale jak się tam umyja we prysznicu, to byda wyglądał jak człowiek. Pamiyntej, przed wejściem do wody weź się umyj. On się nawet nie myje, jak nie włazi do wody. Tylko weź mi włącz woda bez ten komputer. Pierōna, kaj ôn zaś tam wlŏz, te?
Zaraz mu pomogę, zobaczysz magiczną sztuczkę, Pikachu.
Jasny pierōn, co to było? Dzięki, żech jest właścicielem tego obiektu, basynu, Orlika i obok nas jest park. Kaj możesz się polotać. Dzięki, żeś mi pomógł. Właśnie dostajesz papiōr do Gliwic na łajba. Oto no, dostoł S S bilet.
Chyba jakiś niemiecki.
No, Gliwice to je poniemieckie miasto. Widać po architekturze, ale ô tym ci opowie twój Pokémon.
Dobrze, Pikachu, idziemy.
Ty, co to było, pierōna? Ja już nic nie wiem. Pierōna, ale to dziwne było.
Dobrze, biegniemy teraz do liderka sali.
Czyli na MOSiR basen, ja! W Radzionkowie to jest może jeszcze biblioteka, ale to może na Rojcy.
Na jakiej Rojcy?
No, Radzionkōw się tak dzieli, tam mŏsz kościół na Świętego Wojciecha i na Rojcy jeszcze jeden. Na Rojcy właśnie mŏsz też biblioteka i mŏsz kepsa o nazwie Kebila, co je fest dobry.
Co to za reklama?
Ja nic nie reklamuję, po prostu jak jakby to było dobre. Nawet Książulo kiedyś był w Radzionkowie, jak chce ktoś coś dobrze zeżreć, to oprócz kebabów są też dobre restauracje. Warto zwiedzić Cidry, <clears throat> bo choć są w powiecie tarnogórskim, to tak mają prawa miejskie. A burmistrz bardzo dba o to miasto, mimo że Cidroki mają tendencja do trzymania się ino swoich. No i je targ w Radzionkowie oczywiście w sobotę i w środę otwarty. Kaj mimo że tam sōm pasy, to sobie przełażą jak chcą bez ulica te pierōństwa.
Czy oni ci coś zrobili?
Kiedyś mi jeden wlŏz pod szłapy, ale to szkoda gŏdać. Oczywiście bez Radzionkōw ciśnie cug, je policyjŏ, straż pożarnŏ i lokalne pogotowie. Jak na taki mały rejōn, to naprawdę dużo sam zmieścili. Jeszcze mają takõ piosenka „To je Radzionkōw”, ale to sobie sami puśćcie.
Dobrze, wchodzimy do basenu. Myślę, że ten odcinek już na tyle trwa, że pominiemy tutaj pobocznych N P C-ów.
Szkoda, że ty sam siebie nie pominąłeś. Dobra, mnie wystawiaj pierwszego.
Dobrze, wystawię ciebie pierwszego i będziemy walczyć z liderką zaraz. Dobrze, startujemy. Witaj, jesteś opiekunką tego basenu, prawda?
Cieszę się tu nowy, widać po tobie. Tutaj możesz popływać i mōmy dni sauny. Ale żeś przylŏz po odznaka, ja? Mōm takie Pokemony, że polewajōm dzień i noc. Ostatnio to żech była trzeźwa na dniach Radzionkowa. A teraz dowej. Jedymy we szpil.
Misty chce się ciulać.
Och, cóż to za gwiazda.
Ja wiym, że gŏdŏsz ô mie, jŏ jest najwiynkszōm gwiazdōm tukej. Pierōna, ôn mie ôpluł.
Dasz radę. Sztromysza, po to cię mam.
Tak jest, elegancko.
O, Starmie, może zmienimy Pokemona.
Nie, ja ôstaja.
Dawaj elektrofalę.
Ty pierōna, jakim cudem ôn jest szybszy ode mnie? Jeszcze krytycznie, pierōna!
No bo ma wyższy level od ciebie, nie widzisz?
Pierōna, nie wiem, czy dōm rada.
Rozdwojenie. Nie!
Dŏwej, jedziemy z tym koksem. Krytycznie, tak jest. Co to jest? Ôn sie brōni.
Dawaj, Sztromysza, rozdwojenie.
Pierōna, sie porzygōm zaro. Chopie, weź mie już zmień, jŏ to torbia. Nie!
No niestety nie poszło. Damy Mikiego, ja mu ufam. Oj, hiperkieł. Został kopnięty, tak jest, gryź go, ile się da. Utwardzenie, o Boże, jaki on utwardzony jest. Tak jest. Miki, dasz radę, dasz radę. Szybki atak i kończ. Widzisz, Sztromysza? To Miki jest pierwszym myszą w naszej ekipie. Aż siedemnasty poziom zdobył.
Pierōna, żeś mie pokonoł. Dostajesz odznaka plucia i wody. Chopie, gratulacje, twoja sztromysza je dobra, ale niy aż tak fest dobra. Ciś teroz do Gliwic na dōł, abo ôbejrzeć, jaki tam je piyknie, ale ô tym ci sztromysza ôpowie, jak jōm wyleczysz.
O, jak dziwnie się idzie bez tej sztromyszy. Może tak zostaniemy? Nie no, potrzebuję go. Kto będzie opowiadał wam ciekawostki, jak nie on? Jak się czujesz?
Chopie, elegancko, ty. Może tak niy doł rady, ale trzeba umieć przegrywać, niy?
No ja wygrałem, Miki niestety wygrał, więc ty zostajesz numerem dwa. A w tym czasie dziękuję wam bardzo za to, żeście byli. Pamiętajcie, żeby stawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz pod tym filmem, w którym możecie napisać, czy chcecie trenować naszego nowego Pokemona Jaszczura. Dzięki jeszcze raz za uwagę
i na razie.